Niecałe siedemdziesiąt procent katolików w Stanach Zjednoczonych uważa Eucharystię jedynie za symbol. I mimo że w Polsce ta statystyka wypada pewnie dużo lepiej, to jednak pokazuje to pewien ważny problem i to dużo szerszy niż mogłoby się wydawać. Przyczyna, jaka wpada mi do głowy, dlaczego tak się dzieje, jest prosta. Ludzie nie ogarniają tego, co się dzieje na mszy. Eucharystia stała się dla wielu tylko pewnego rodzaju spektaklem, grą gestów i, i postaw, różnego rodzaju symboli, które pewnie mają jakieś znaczenie, ale kto by to zrozumiał? Dlaczego tak się dzieje? Przyczyn jest wiele. Pierwsza z nich, moim zdaniem oczywiście, to jest brak wiedzy. Tak jak mówiłem w odcinku świadomości, właśnie ta świadomość to jest nic innego jak doświadczona wiedza. Więc żebyśmy yy, niejako tą Eucharystię świadomie przeżywali, musimy też jakąś wiedzę na ten temat mieć. To nie jest tak, że ja sobie przyjdę i, i będę od razu wiedział, o co chodzi, ale to wymaga ode mnie pewnego wysiłku. Powinniśmy włożyć ten wysiłek po to, by ten czas nie tylko spędzić, ale by ten czas przeżyć. Druga z przyczyn jest niestety trochę po drugiej stronie. Mianowicie jest nią taka trochę schematyczność niektórych kapłanów podczas sprawowania Eucharystii. Trudno jest świadomie i w takim skupieniu przeżyć Eucharystię, gdy teksty czytane z mszału są czytane pośpiesznie i, i bezmyślnie. Oczywiście tutaj nie oceniam żadnych kapłanów, którym takie rzeczy się zdarzają, bo ja też rozumiem, ciężko zachować taką właśnie pełną świadomość, pełne takie skupienie w czymś, co robi się, jakby nie patrzeć, dzień w dzień od czasem wielu lat. Ale nie mogę też pominąć tego tematu. Nie mogę nie powiedzieć, że taki problem występuje i jest częścią tego problemu, o którym dzisiaj mówię. Trzecią i najważniejszą rzeczą jest kwestia tego, że podczas tej Eucharystii ludzie nie spotykają Boga, nie mają z Nim e, takiej osobistej relacji. Bo oczywiście można wkuć na pamięć cały mszał, przeczytać tysiące książek o Eucharystii i iść na mszę z jakimś naprawdę najbardziej świadomym celebrantem, jaki może być. No i co z tego, jeżeli ja podczas tej Eucharystii nie spotkam Boga? To będzie bez sensu, bo nasza wiara to nie są tylko rytuały, teologia czy jakiś duchowy coaching. Chrześcijaństwo, jak mówił papież Benedykt szesnasty, to jest spotkanie z żywą osobą Jezusa Chrystusa.
I ten temat pokazuje nam e, też e, kolejny ważny wątek. Mianowicie to, że powinniśmy sami starać się cały czas non-stop siebie kształtować. Jakby nie patrzeć, e, nasza wiedza na temat wiary bierze się z katechezy, niedzielnych kazań i może jakichś rzeczy, które wynosimy ze wspólnoty, jeżeli do jakiejś należymy. Czy to nie jest tak, że my powinniśmy sami chcieć przyjąć więcej, uczyć się więcej, zainteresować się tą wiarą, kształtować się samemu? W tym bardzo pomocny jest między innymi internet. Ja kiedyś miałem taką, e, taką rozkminę właśnie, jak uboga byłaby moja wiara, gdyby nie było internetu. Gdyby nie było tych wszystkich filmików na YouTubie, które oglądałem, e, jakichś dobrych treści, bez dobrych dyskusji z ludźmi o innych poglądach właśnie na temat wiary, bez jakichś takich codziennych e, sygnałów z mediów, takim z pozytywnym przekazem, e, które gdzieś tam wplatają się właśnie w tą, w tą naszą codzienność. I tylko pojawia się pytanie, czy ja z tego korzystam? Czy mi się w ogóle chce raz na jakiś czas oglądnąć jakąś dobrą treść na YouTubie, albo siąść i poszukać odpowiedzi na jakieś nurtujące mnie pytanie związane z wiarą. I teraz wrócę do początku tematu. Mianowicie ludzie często mówią, tłumaczą się, że no, nie rozumieją tego, co się dzieje na Eucharystii, no bo nikt im tego nie wytłumaczył. I pozwól, że zapytam szczerze, sprawdzałeś? Internet jest pełen świetnych materiałów na temat y, samej Eucharystii, od jej budowy, gestów, postaw, aż po to, jak wejść w ten głębszy charakter tego y, wielkiego misterium. Prostym przykładem jest choćby seria tutaj na Synaju y, Tajemnica Eucharystii, która od jakiegoś czasu się ukazuje, gdzie jest właśnie ukazane to sedno. Materiałów jest masa. Pojawia się tylko jedno pytanie. Chcesz?